Chciałbym powitać bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejsze spotkanie, a także pozwolę sobie przedstawić zaproszonych gości. Burmistrza pana Bogdana Nawrockiego, przedstawiciela Państwowej Straży Pożarnej OSP, Państwowej Straży Pożarnej Karola Brylaka, dyrektora szkoły pana Mariana Kazusia, prezesa ZG OSP druha Andrzeja Pilucha, sekretarza ZG druha Zygmunta Skubicha, pana Krzysztofa Pielesiaka, pana Marka Dugaszewskiego, pana prezesa Sylwestra Sienkiewicza, prezesa, druha prezesa oraz przedstawicieli Tygodnika Powiatowego. Dla sprawnego przeprowadzenia dzisiejszego zebrania wybierzemy przewodniczącego dzisiejszego zebrania, sekretarza, protokolanta, dwóch mężów zaufania. Moją propozycją jest, aby funkcję przewodniczącego objął druh Bogdan Rożek, funkcję sekretarza Figiel Barbara, funkcję protokolanta druh Andrzej Gajewski.
Za okres sprawozdawczy, sprawozdanie naczelnika za okres sprawozdawczy, sprawozdanie skarbnika za okres sprawozdawczy, sprawozdanie komisji rewizyjnej. Wykonanie uchwały za 2012 rok, uchwalenie planu działalności na 2013 rok, planu finansowego na 2013 rok i po przedstawieniu planu jest dyskusja. Następnym punktem jest udzielenie absolutorium zarządowi za okres sprawozdawczy, przyjęcie uchwały na 2013 rok, zapytania i wolne wnioski, przyjęcie nowych członków i zakończenie zebrania. Czy ktoś jeszcze ma coś do dodania do przedstawionego porządku dzisiejszego zebrania?
Nie widzę.
Swoich możliwości stara się systematycznie dokonywać bieżących remontów budynków, a także zachowywać porządek wokół terenu przyległego do naszej jednostki. Staramy się być cały czas w ciągłej gotowości bojowej. Część naszych druhów posiada aktualne badania lekarskie, odpowiednie przeszkolenie, które również w miarę możliwości podnoszą. Jednocześnie OSP Podzamcze również bierze czynny udział w uroczystościach kościelnych i patriotycznych. Rok 2012 był rokiem przełomowym w naszej jednostce ze względu na ilość inicjatyw, pomysłów, które się zrodziły. Pozwolę sobie przypomnieć najważniejsze z nich. Cotygodniowe, piątkowe spotkania członków OSP Podzamcze, cykliczne spotkania z młodzieżą, drużyną pożarniczą. W zeszłym roku odbyło się takich spotkań ponad 50. Zorganizowane wyjazdy rekreacyjne, szkoleniowe dla młodzieży. Zorganizowanie w każdy piątek zajęć sportowo dla wszystkich członków naszej jednostki. Sprawne nasze jednostki OSP. Promowanie naszej jednostki OSP w lokalnej prasie. Podsumowanie w roku 2012 postawiliśmy na młodzież, która już teraz dzielnie i z godnością zasila naszą jednostkę, a zarazem jest jej największą chlubą. Nasi młodzi druhowie dali tego przykład, zajmując pierwsze miejsce na zawodach gminnych w Wyszanowie. I już teraz ostro przygotują się do zawodów powiatowych. Ogromne słowa uznania należą się także naszym drużynie seniorów, którzy w całkowicie odnowionym składzie zajęli trzecie miejsce. Miło jest mi również poinformować, że nasza jednostka wzbogaciła się ostatnimi czasy o animatorów polsko-niemieckich wymienianie młodzieży. Na Początku roku nasi dwaj druhowie odbyli szkolenie w tym zakresie w Pruszczu Gdańskim. W tym roku planujemy uczcić stulecie istnienia budynku remizy przy ulicy Kuźnickiej w połączeniu z prezentacją całkowicie odnowionej naszej pierwszej sikanki konnej. Cały czas na pierwszym miejscu będziemy pracować z młodzieżą.
Sprawozdanie z działalności Ochotniczej Straży Pożarnej Podzamcze w Wieruszowie za rok 2012 przedstawione na walnym zebraniu sprawozdawczym członków OSP w dniu 24.02.2013 roku. Stan organizacyjny OSP. Członkowie OSP zwyczajnych mamy 66, honorowych jednego, wspierających 4, razem 71 członków, w tym kobiet 11. Przybyło w roku sprawozdawczym 10 członków, a ubyło 3. OSP posiada następujące drużyny. Drużynę młodzieżowa drużyna pożarnicza chłopięca, 14 osób. Działalność organizacyjna. W roku sprawozdawczym odbyło się 12 posiedzeń zarządu i 3 inne spotkania.
Ochotniczej Straży Pożarnej w Podzamczu, przedstawione na walnym zebraniu sprawozdawczym w dniu 24.02.2013. Dochody. Składki członkowskie ogółem 620 zł, odsetki bankowe 33 zł 28 groszy, darowizny, zbiórki pieniężne 200 zł, dotacje Związku Ochotniczej z gminy 3570 zł, inne dochody 47 944 zł i 44 grosze. Razem dochody wynosiły 52 367 zł i 72 grosze. Wydatki teraz. Zakup sprzętu i mundurowania strażackiego 7806 zł 27 groszy. Składka na rzecz oddziału gminnego OSP 60 zł. Koszty imprez i uroczystości 2022 zł 28 groszy. Koszty administracyjne 4635 zł 10 groszy. Koszty inwestycji i remontów 16 913 zł 59 groszy. Inne wydatki 16 411 zł i 32 grosze. Razem wydatki 47 433 zł i 60 groszy. Stan środków w kasie i na rachunku bankowym. Na rachunku na początku roku sprawozdawczego w kasie było 439 zł 30 groszy, na końcu było 27 072 zł 50 groszy. Razem było 28 159 zł i 80 groszy. Na koniec roku sprawozdawczego w kasie było 1506 zł i 5 groszy.
Na koncie 31 587 zł i 87 groszy.
Ochotniczej Straży Pożarnej w Podzamczu na walnym zebraniu w dniu 24 lutym 2013 roku. Komisja w składzie: Filer przewodniczący, członek Kras Ryszard, członek Gajewski Andrzej. Komisja w wymienionym składzie pracowała cały okres sprawozdawczy. W okresie sprawozdawczym odbyło dwa posiedzenia i jedną kontrolę, którą objęło całokształt działalności. W dniu 15 lutego 2013 roku komisja dokonała kontroli kasy i dokumentacji finansowej OSP, którą prowadzi druh Sobczak Tadeusz. W wyniku kontroli stwierdzono, co następuje. Książka kasowa OSP zamknięta na pozycji numer 122. Saldo kasowe wyniosło 33 093 zł i 92 grosze. Na koncie bankowym 31 587 zł i 87 groszy. W podręcznej kasie skarbnika 1506 zł i 05 groszy.
Podzamcze w Wieruszowie. Uchwalone podczas walnego zebrania sprawozdawczego w dniu 24.02.2013 roku. Działalność organizacyjno-statutowa. Przyjęcie nowych członków planujemy 5, w tym kobiet 3, wspierających 4 członków, członków Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej 11. Liczba posiedzeń zarządu planujemy 12, żeby się takie odbyły, komisji rewizyjnej 3. Działania w zakresie prac społecznych na rzecz OSP i środowiska. Tak jak co roku sprzątanie naszych obiektów, przeróbka bramy garażowej przy głównym wejściu, drzwi wejściowe, jak już prezes powiedział, na nową salę chcemy wymienić na nowe, uzupełnienie elewacji, odprysków przy budynku, sali, wykonanie napisu na remizie przy ulicy Kuźnickiej w związku ze setną rocznicą jego istnienia, odnowienie tablicy pamiątkowej przy wejściu głównym tutaj do góry na nową salę. Pozyskanie zakupu sprzętu pożarniczego. Proponujemy zakup krótkofalówki na softy.
Tak jak tutaj powiedział jeden z druhów, że myśli, że ten dorobek nie zostanie zaprzepaszczony i w następnych latach te sukcesy będą w dalszym ciągu i na szczeblu już seniorów również osiągną tak znakomite wyniki, a w następnych kolejnych zawodach następnego szczebla, czyli powiatowych i wojewódzkich również te osiągnięcia będą znaczące. Życzę tego i myślę, że tak będzie. Natomiast Obserwując wszystkie zebrania, które do tej pory się odbyły, a tak jak tutaj też druh wspomniał, że jest to praktycznie końcówka, w przyszłym tygodniu jeszcze, znaczy trzy jeszcze zebrania sprawozdawcze zostały w naszej gminie, ale obserwuję, że w każdej jednej jednostce pojawia się coraz więcej młodzieży, coraz więcej dzieci, które również zapisują się do Ochotniczej Straży Pożarnej. I myślę, że będzie większa mobilizacja dla tych drużyn młodzieżowych, dlatego że konkurencja jest coraz większa. I z tego względu myślę, że też również osiągnięte te sukcesy w roku 2012 są tutaj wyśmienite, bo jednak ta konkurencja jest coraz większa. W każdej jednej jednostce te grupy młodzieżowe powstają, zarówno dziewcząt, jak i chłopców, co świadczy o tym, że ten narybek młody pojawia się w każdej jednej jednostce. Jest to takie dość obiecujące. Ja na wczorajszym spotkaniu, które również odbyło się w Lubczynie, wspomniałem, że właśnie uczestnictwo młodzieży w działalności ochotniczych jednostek Straży Pożarnej jest czymś wspaniałym, dlatego że tutaj młodzież ma możliwość takiego bezpośredniego kontaktu ze sobą. Jesteście razem, razem rozmawiacie, razem uczestniczycie w wielu wydarzeniach, które odbywają się w danej społeczności.
Ogółem Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Wieruszowie w roku 2012 odnotowała 562 zdarzenia, w tym 145 pożarów i 406 miejscowych zagrożeń. Mieliśmy niestety również 11 alarmów fałszywych.
Nadal służyli tutaj dla tutejszej społeczności i w tym wszystkim niech święty Florian, wasz patron, was wspomaga. Niech Pan Bóg wam błogosławi. Wszystkiego dobrego, panie komendancie.
Między zarządem w Wieruszowie a waszym zarządem za współpracę. A następnie odniosę się do Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Bardzo Wam dziękuję serdecznie za praktycznie pracę, którą wykonaliście, której się spotykacie co piątek. Miałem możliwość być nieraz u Was w remizie, zobaczcie, jak to wygląda, nawet na sali. Za to Wam serdecznie dziękuję. Was jest siła i przyszłość. Dziękuję również Mariuszowi Roczełowi, ale nie był wymieniony jeszcze, no, za bardzo dobrą współpracę między zarządem, bo naprawdę dużo wkładasz w to pracę, bo wszystkie praktycznie raporty, które są tam, może niektórzy wiedzą, może niektórzy nie wiedzą, ale taki każdy raport po zebraniu musi być wprowadzony do systemu OSP. Jest to taki system, który każda jednostka po zebraniu musi przekazać sekretarzowi, a sekretarzem jest Zygmunt Skubik, ale no nie ma możliwości komputera, a Mariusz tam jest w tych sprawach obcykany, jak widzicie, i on takie wszystkie te rzeczy wprowadza. I dojdzie praktycznie wszystko do Warszawy, to Warszawa ma podgląd, kto co ma na stanie, kto co, ile członków, to wszystko jest praktycznie w tym systemie wpisane. Bardzo serdecznie Ci dziękuję.
Za promocję moją też Ci dziękuję, za współpracę, bo dzięki temu druhowi, on tam ma smykałkę praktycznie, ja mówię, ja może mam do drewna, tam inne sprawy, ale on ma smykałkę do metalu. Ja nie mam praktycznie spawarki, nie znam się na tych sprawach. I wszystkie części, które tam były spawane, czy tam coś tam ten, to mi zawsze doradził i pomagał. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za to, już tutaj. Dziękuję Markowi Dzięciołowskiemu. Marek, gdzie jesteś? Pokaż mi się. Bo to są osoby, które mogę Wam powiedzieć, bo tutaj tylko Mariusz był wymieniony, ale dzięki Mariuszowi, Markowi, później jeszcze druh Rysiu, gdzie jest? Rysiu, Rysiu, pokaż mi się. O, właśnie tych najwięcej, najczęściej praktycznie widzę ich z tą młodzieżą.